W Żerdzinach dożynki jak co roku przy remizie. Panie sołtysie, jak w tym roku żniwa przebiegły na tej ziemi?
No żniwa przebiegły dobrze, no plony są zadowalające. Kataklizmów nie było, jesteśmy zadowoleni z tego, co żeśmy zebrali i dzisiaj dziękujemy za to.
Właśnie, chyba w ten rok w stosunku do poprzednich nie było takich ulew, nie było takich wichur, nie było takich szkód klimatycznych.
No, było spokojnie, trochę wypadało, ale trochę przeszkodziło, ale w sumie jest bardzo dobrze.
Proszę przypomnieć, jacy rolnicy tutaj są tacy dominujący i w czym się specjalizują?
Plony. No tutaj dużo rolników u nas nie ma, specjalizują się tutaj, po sąsiedzku mamy oborę, która jest tam z krowami, z bydłem, a tak reszta jedną chlewnię z dużą produkcyjną i tak reszta drobne, drobniejsi, z uprawami rolnymi, z ziemniakami i tak buraki cukrowe siejemy jeszcze.
Dobrze. Wasze dożynki się tym różnią, przynajmniej jeżeli chodzi o korowód w stosunku do innych, że idziecie na mszę tak trochę przed jakby południem, korowód jest przed obiadem.
Tak, idziemy na mszę, mamy to tak wypróbowane z praktyki, idziemy na mszę z piechotą, z korowodem, czekamy tylko teraz na księdza proboszcza, który dojedzie z Cyprzanowa na bryczce. No i później
Bo to jest ta specyfika, że wy macie właśnie proboszcza, parafia jest z Cyprzanowa.
no, jesteśmy filią parafii Cyprzanów, nie?
Tak.
I tak. Później idziemy po mszy, idziemy znowu z korowodzie piechotą, z orkiestrą, tu na plac Dożynkowy i tu się bawimy do białego rana.
Tutaj. Dobrze. I w programie jest plus minus, jakby pan był w stanie...
No w programie mamy coś takiego, mamy po mszy orkiestra Dęta zrobił swój koncert, o godzinie 15 mamy nasze dziewczyny będą tańczyć, które same zaangażowały się w to i naprawdę chwała im za to, dziękujemy im za to. A o 16 zespół Jinx z listy śląskich szlagierów i o 18 zabawa z zespołem Avmix.
Orkiestra skąd? Orkiestra taka mieszana? Orkiestra...
Taka mieszana orkiestra dęta.
A dziewczyny miejscowe, żerdzińskie.
Dziewczyny miejscowe, tak. Tak same były chętne, pozbierały się, nie trzeba było nikogo namawiać i znaczy takie nasze rodzynki, o, jak to powiedzieć.
Super. I proszę powiedzieć, co pani ma od góry do stóp? No.
Od góry, to jak to, nie wiem jak się to nazywa fachowo, ale no jest taka narzuta, później jest zopaska u góry i pod spodem jest spódnica plisowana.
Dobrze. Aha. I one wszystkie te rzeczy są, no może nie wszystkie, są tradycyjne, są oryginalne.
To są tradycyjne, to są nasze regionalne stroje mniej więcej, które tutaj były, nasze panie wchodziły.
To o przedstawienie się przede wszystkim, jak z imienia i nazwiska, jak można się przedstawić.
Agnieszka?
Pani Agnieszka,
Mrasek.
I Stefan Mrasek.
dobrze, Mrasek przez i Stefan,
Mrasek.
Tak.
tak, dobrze. Jakby można było się krótko scharakteryzować, Państwo rodziną jesteście,
Tak.
Małżeństwem.
małżeństwo, przepraszam. Na jakim areale Państwo gospodarują, jakie były żniwa w Państwa?
Znaczy akurat my nie gospodarujemy, mamy pole, ale w dzierżawie, tak jest, w dzierżawie jest aktualnie.
Uprawie dzierżawie.
Czyli jakie żniwa, to trudno powiedzieć, bo to ten gospodarz...
Trudno. Ale chyba nie było źle, bo gospodarz wiem, bo to sołtys akurat, także nie jest zadowolony, o, można powiedzieć.
Aha, dobrze. Pierwszy raz w tej roli?
Nie, drugi.
Drugi.
Dawno temu Państwo byliście?
W 2012 roku.
7? Chyba tak, jakoś tak, no.
Mhm. Jaka to rola takiego starosty?
To jest jakaś nobilitująca, trudna.
Znaczy chyba zaszczyt bardzo, ale jakoś ludzie nie bardzo się kwapią do tego. <laughs>
Dobra.
Jest to troszkę obowiązek, wiadomo, jest to mobilizujące, no ale ktoś musi to wykonać, nie? Żeby było.
Ten jeden dzień, także to nie ma problemu, nie?
Dobra, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dobrze. Jakim zaprzęgiem dzisiaj będą wiezieni starostowie i ci najważniejsi w korowodzie?
A dzisiaj mamy w zaprzęgu dwie klacze śląskie, Gina Arnika. Są to klacze z pełnym dokumentem śląskim. Powozi nimi pan Gerard Marcinek z Raciborza. Konie są moje własności z Żerdzin.
Pamiętam, że czasami pan szedł w zaprzęgu takim bardzo okazałym.
Tak.
Skąd taki dzisiaj dobór inny?
Po prostu tak wyszło. Nie zawsze można wszystkie konie zaprzęgnąć. Są różne sytuacje, więc jeden okuleje, coś w tym stylu. No ale na chwilę obecną te dwa konie były do dyspozycji, dlatego taki zaprzęg.
Super, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.